Czy wiesz, że w miejscach, gdzie ludzie żyją najdłużej, życie płynie w rytmie natury? Mieszkańcy nie ścigają czasu, oni są z nim w zgodzie. Jedzą to, co daje im ziemia. Warzywa, owoce, strączki, czyste, żywe jedzenie. A najedzeni nie są wtedy, gdy talerz jest pusty, lecz gdy ciało mówi wystarczy. Codziennie się ruszają, ale niczego nie udowadniają. Spacer, ogród, kontakt z ziemią, małe ruchy, wielkie zdrowie. Mają coś jeszcze. Coś, czego wielu z nas dziś brakuje. Cel ikigai. Bo to paliwo dla duszy. I mają ludzi. Relacje, które chronią ich serce, uspokajają nerwy i wydłużają życie bardziej niż jakikolwiek lek. Umieją odpoczywać, zatrzymać się, wyciszyć. A teraz najważniejsze. To nie są zasady tylko dla wybranych. To sposób życia, który możesz rozpocząć dzisiaj. Jeden świadomy posiłek. Jeden spacer. Jedna rozmowa sercem. Jedna decyzja, by żyć wolniej, a przez to dłużej. Zacznij teraz. Twórz swoje własne niebieskie strefy. Twoje ciało i twoje życie już na to czekają. Subskrybuj, polub i udostępnij znajomym.